Które dzisiaj nie przychodzą w celu świętowania. Wszystkie osoby, które w innym celu dzisiejszej rocznicy, e, proszę o opuszczenie. Proszę też o opuszczenie wszystkich osób posiadających niebezpieczne narzędzia oraz e, e, proszę o porządkowanie się służbom porządkowym Straży Marszu Narodowego e, ubranej w pomarańczowe e, kamizelki odblaskowe, a także e, słu- służbie Straży Miejskiej i Policji. E, Również informuję o tym, że e, proszę o zacho- zachowanie zgodne z prawem. I
Moi drodzy, nie wiemy, co będzie za rok, dwa, trzy. Nie wiemy, czy czasem nie staniemy wszyscy ramię w ramię. Dziś my musimy wzbić się ponad podziały. My, młodzi ludzie. Ponad podziały partyjne. Nie ma Polski Platformy, czy Polski jakiejś pisowskiej, czy jakiejśkolwiek innej. Jest jedna Polska. I wy jesteście tą jedną Polską. Jedną narodową Polską. Moi drodzy, w ubiegłym roku zbieraliśmy pieniądze na jedno z naszych orląt, dzisiejszych orląt. Wyszli na środek i udali się do poszczególnych grup i pozbierały te pieniążki. Za chwilę ruszymy w marsz. Zanim ruszymy, złożymy jeszcze kwiaty pod pomnikiem i zapalimy znicze. Poproszę delegacje, aby już zgromadziły się na środku placu. Delegacje z kwiatami i zniczami, proszę o wyjście na środek placu. Podczas składania kwiatów kolega Marcin Duma naświetli rys historyczny tych wydarzeń, które rozegrały się tutaj w Przemyślu dziewięćdziesiąt sześć lat temu. Przyszliśmy, pamiętajcie wszyscy, przyszli hołd dzieciom. Dzieciom, które walczyły z regularną armią, z regularnymi żołnierzami, żołnierzami frontowymi i zwyciężały. I niech nikt z was dzisiaj o tym nie zapomni. Po co żeśmy się tutaj zgromadzili. Zanim poproszę Marcina, chciałbym tylko... Albo dobra, Marcin, proszę cię.
O zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Brzemienny w skutki był rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Upadały monarchie, kapitulowały państwa centralne, a pierwsza wojna światowa dobiegała końca. Świat budował się na nowych podstawach. Rozpad monarchii Habsburgów przyspieszyło odzyskanie niepodległości przez Polskę oraz inne państwa. Rodziła się nowa Europa. W następstwie tych wydarzeń strona ukraińska podjęła decyzję o przejęciu władzy w Galicji Wschodniej. pierwszego listopada do Przemyśla dotarła wiadomość o toczących się walkach we Lwowie. Również w Przemyślu Ukraińcy czynili gorączkowe przygotowania do zajęcia miasta. Aby temu zapobiec, członkowie P O W rozpoczęli zdecydowane działania w celu opanowania najważniejszych obiektów, w tym militarnym oraz dworca kolejowego. We wszystkich tych akcjach brała udział przemyska młodzież szkolna. W nocy z trzeciego na czwartego listopada strona ukraińska złamała podpisane wcześniej porozumienie polsko-ukraińskie, opanowując prawobrzeżną część Przemyśla. Przeprowadzony atak oddziałów ukraińskich na Zasanie załamał się w wyniku zdecydowanej obrony polskiej, w której aktywny udział brał ksiądz Józef Panaś, kapelan Legionów, wygłaszając płomienne i porywające mowy do obrońców. W trakcie walk został śmiertelnie ranny gimnazjalista Adam Kończy, członek harcerskiego klubu sportowego Czuwaj. W kolejnych dniach obie strony pozostawały w ciągłej gotowości. Ostatecznie po odrzuceniu przez stronę ukraińską ultimatum bezwarunkowego oddania zajętego Przemyśla, strona polska rozpoczęła jedenastego listopada ostrzeliwa-, ostrzeliwanie prawobrzeż-, prawobrzeżnej części miasta. W trakcie walk przy moście kolejowym zginął przemyski harcerz, podporucznik Władysław Kramarz. Śmiertelną ranę otrzymał również gimnazjalista Władysław Jabłoński. Po przełamaniu oporu przystąpiono do natarcia. W zdobywaniu prawobrzeżnej części Przemyśla znaczącą rolę odegrali uczniowie przemyskich gimnazjów w wieku od piętnastu do dziewiętnastu lat. Ciężkie walki toczyły się o dworzec kolejowy i Stare Miasto. Na placu na bramie poległ uczeń pierwszego gimnazjum Mieczysław Bittner. Śmiertelne postrzały, w następstwie których zmarli, otrzymali Marian Schulz i Ludwik Iberal. Wielu innych zostało rannych. Im, jak i żołnierzom, pomoc niosły z narażeniem życia sanitariuszki. dwunastego listopada major Stawiewicz poinformował dowództwo w Krakowie, że Przemyśl został odbity. Nie był to jednak koniec walk, które teraz rozgorzały wokół Przemyśla. trzynastego grudnia podczas bitwy pod Niżankowicami śmierć ponieśli kolejni gimnazjaliści, w tym sanitariuszka Irena Benszówna. Ich uroczysty pogrzeb odbył się kilka dni później w Przemyślu. W samym cza-, w tym samym czasie ciężkie walki trwały we Lwowie. Dopiero o świcie dwudziestego drugiego listopada wojsko polskie opanowało miasto. Do tego dnia w obronie Lwowa z bronią w ręku lub oddziałach pomocniczych uczestniczyło około sześciu tysięcy osób.
W tym ponad tysiąc trzysta uczniów tamtejszych szkół. Najmłodszy miał dziewięć lat, około dwieście sześćdziesięciu nie przekroczyło dwudziestego piątego roku życia. Zginęło czterystu trzydziestu żołnierzy, w tym dwanaście kobiet, stu dwudziestu uczniów i ponad siedemdziesięciu studentów. Wszyscy spoczęli na cmentarzu obrońców Lwowa, zwanym cmentarzem Orląt Lwowskich. Cześć ich pamięci! Moi Moi drodzy, będziemy szybko. Proszę Polonii, żeby przesunęli na czoło, niech idą i możecie już ruszać. Następnie idzie marsz w zaplanowanej kolejności, czyli harcerze, strzelcy, kibice czuwają, młodzież wszechpolska z młodzieżą szkolną, mieszkańcy.
Proszę, proszę zająć miejsce dla flagi. Dobra, stoimy. Stoimy. Dobra, włączamy się do kolumny marszu.
Ja się nie hamuję. Ja się w ogóle nie hamuję. Za mną, chodź. O, idziemy
Chcę ci uświadomić, że mama powiedziała, że to ty
No tutaj
Przemyskie Orlęta! Zawsze w naszym sercu!
Tak.
Raz, dwa, trzy!
Polska was pamięta! Lwowskie Orlęta! Polska was pamięta! Lwowskie Orlęta! Polska was pamięta!
Bartek! Bartek!
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Jak jesteście Polakami?
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Jak jesteście Polakami?
Raz było ten, ten.